Dobrze, co by było teraz, jakbyśmy sobie zaczepili ten chwytak do osi piątej nieprawidłowo, więc rozłączamy ten chwytak, łączymy go sobie z osią piątą, mamy go teraz tak zamontowanego i próbujemy sobie poruszać troszeczkę osiami. No i teraz jak sobie poobracamy osią czwartą, no to wszystko niby działa, osią piątą też. No, wygląda, jakby było ok, ale jeśli w osi szóstej wpiszemy sobie trzydzieści stopni, zatwierdzimy sobie ten teren, no to widzimy, że chwytak się nie przekręcił nam o trzydzieści stopni i wszystko jest tak samo, jak było. Stawiamy sobie to z powrotem na zero, klikamy na chwytak, rozłączamy go z osią piątą i łączymy go ponownie z osią szóstą. Klikamy sobie Attach, zaznaczamy oś szóstą, chwytak mamy zaczepiony do osi szóstej i wchodzimy sobie z powrotem w ruch manualny. W osi szóstej wpisujemy jakąś wartość, na przykład dziesięć stopni, obraca się, wpisujemy sobie trzydzieści.